Hej, hej, siemanko, siemanko, witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Zapraszamy, zapraszamy. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, będę czyścił podłogi na zewnątrz ze wszystkich smug, które zostały po czyszczeniu pierwszym. Więc tutaj wyczyściłem, patrzcie. Na zewnątrz wyczyściłem wczoraj. Tutaj tak się zrobiło. W miarę wyczyszczone. Nie jest źle. No, takie czarne smugi były jak tutaj. Jak czyściłem wcześniej szlifierką, a teraz w miarę. Co mi się udało doczyścić, to to doczyściłem, więc tak mniej więcej to wygląda. Może być. A w dzisiejszym odcinku będę czyścił resztę. Także wczoraj zrobiłem tam z przodu przy wejściu do domu i tutaj też zrobiłem przy wyjściu z salonu. Tak podczyściłem, więc też może być. Część mi tutaj nie zeszła. Tych smug może w przyszłości jak mi zostanie, może dzisiaj jak mi zostanie jeszcze płynu do czyszczenia z reszty tych podłóg, to może tutaj jeszcze przeczyszczę raz. No, tu jest w miarę ok. Może być. Wybrudzi się za niedługo. A dzisiaj, słuchajcie, w mega słoneczny dzień idę czyścić resztę. A jeśli chodzi o resztę, co mam na myśli, to tak. Tutaj w pokoju przed pokojem przy ogrodzie. Tak się tutaj teraz pięknie zrobiło, patrzcie. Więc to muszę wyczyścić dzisiaj. Patrzcie, ile smug czarnych. Więc to wszystko muszę przeczyścić. O, widzicie, jakie czarne? Także to do czyszczenia. Tutaj podczyszczę. Także to mam jedną podłogę do zrobienia. I od tego sobie tutaj dzisiaj zacznę. O, cytrynka rośnie, proszę bardzo. Ile mamy? Jedną? Kurde, ale gorąco. Dwie. Trzy. Uuu, trzy cytryny. No więc tutaj cytryny sobie rosną. Guawa rośnie jak szalona. Liczi było tutaj. No więc tutaj mam mniej więcej zrobione. Więc zostało mi tutaj malutki balkonik u góry przed pokojem dzieciaków. Tutaj jest już wszystko pomalowane, ściany pięknie, pięknie odnowiony dom. Polecam się do odnawiania domu. Nigdy więcej takiej przygody, ale tak teraz się prezentuje nasz tutaj domek. Mam nadzieję, że podoba się wszystkim. Nam się podoba. Piękny pomarańczowy, ożywczy kolor. Nie wiem, kto taki wybierał.
No więc tu muszę wyczyścić. Tu ten malutki pokoik, może tam zacznę. Malutki balkonik i wielki taras, słuchajcie. Tu będzie dużo czyszczenia, bo tam z tej czerwonej farby jest masakra, więc tam zostawiam na sam koniec pewno. Zacznę może od tego, później pójdę tam i całą górę wyczyszczę. No i taki mam plan tutaj na wczesne popołudnie. Kurde, gorąco jak cholera. Ale dobrze, tutaj słońce zachodzi. Widzicie, już tutaj słońce zachodzi. Słońce idzie w ten sposób. Więc mamy tutaj od wschodu na zachód. Słońce nam zachodzi tam z przodu domu. Więc tak, taka sytuacja. A ogród tak wygląda obecnie. Gdyby kogoś interesował nasz ogród, to tak się prezentuje. Drzewo mango tutaj jest. Tutaj jest kolejna guawa, liczi. Więc wszystko, wszystko rośnie. Wszystko rośnie jak szalone. Dobra, także zabieram się za czyszczenie. Muszę ten płyn znaleźć, który sobie tutaj wczoraj gdzieś go zostawiłem i nie wiem, gdzie on jest. Czekajcie, czekajcie. Tutaj ten jeden sobie zostawię na zewnątrz, nie na zewnątrz, na górę. Czekajcie, gdzieś go tutaj... O, tu jest, dobra. Gdzieś go sobie zostawiłem, więc chodźmy, poczyścimy razem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie dzisiejszego czyszczenia. Więc będziecie tutaj ze mną. Będziecie tutaj ze mną sobie działać, tylko muszę ustawić telefon w odpowiednim miejscu. Może tutaj gdzieś pod drzewem go ustawię. A tam. Tu go ustawię i niech będzie. Od cienia sobie zacznę, żeby mi tu nie grzało.
Mam nadzieję, że mi się tu uda w miarę bezproblemowo doczyścić. To znaczy zawsze są problemy, no ale mam nadzieję, że problemy będą dzisiaj <coughs> mniejsze niż większe. Wczoraj w miarę poszło. Wczoraj w miarę poszło, więc tak. Czekajcie, może na wiadrze sobie ustawię. Może sobie tutaj na wiadrze telefon stawię i będzie git. Dobra. <coughs> Kurde, jakiś trujący ten płyn. Trujący płyn do czyszczenia. O, zmywa się w miarę okej. Może być. Co doczyszczę, to doczyszczę. Co nie doczyszczę, to nie doczyszczę. Co doczyszczę, to doczyszczę. Co nie doczyszczę, to nie doczyszczę. No i może być, to już wiecie z poprzedniego odcinka. Jak nie doczyszczę, to trudno. Jak doczyszczę, to jest ok. Oczywiście wszystkiego na 100% się nie da doczyścić. Trzeba być zawsze świadomym swoich ograniczeń. Nie ma co się tutaj zbytnio wysilać. Wszystko i tak się wybrudzi. Prędzej czy później. Tutaj na zewnątrz. Kto by się tam przejmował jakimiś płytkami na zewnątrz.
Zaraz wam pokażę efekty tutaj tego czyszczenia. Czy puszcza to wszystko, czy nie. W miarę tutaj, w miarę idzie. Nawet w miarę idzie, co jest dla mnie sporym zaskoczeniem. Dobra. Kurde, ale gorąco. No. Proszę bardzo. Tutaj wyczyszczone, widzicie? W miarę fajnie. Kurde, ale telefon gorący. O, tutaj widzicie te trzy pierwsze rzędy? Ten, ten, ten. Tutaj kawałek. No, a tutaj brudy. Więc w miarę jest ok. Słońce tutaj jeszcze kawałek zachodzi. Zaraz akurat mi zajdzie. Widzę, że ten płyn im dłużej się go trzyma na płytkach, żeby przeżarł tą farbę, tym lepiej, tym lepsze efekty. Więc muszę go chyba tutaj zostawić trochę na dłużej. Tyle, że strasznie gorąco i strasznie tutaj wysycha to wszystko. Ten kurczę bambusa, co tutaj miałem, słuchajcie, do zakrycia tego na wodę boilera. Tutaj mi się rozwalił ten bambus i nie mogłem go założyć z powrotem. Będę musiał coś wykombinować, żeby go tutaj założyć i zakryć to całe. Tutaj te wszystkie rury od wody i od bojlera i od tego. I od pralki, i od wanny. No, dobra, także tutaj lecimy dalej. To mam jeszcze tutaj do czyszczenia i będzie spoko. Nie jest źle, może być, nie? Reszta się tam samo. Reszta się sama wyczyści od tego. Jak się będzie chodziło to.
Kto by tam się przejmował resztą? Dobra, czekajcie. Podsprayuję sobie kolejne, może dwa rzędy sobie podsprayuję. Nie mam, kurczę, polerki, bo bym tutaj, jakbym miał jakiś talerz do polerowania, to bym go zaraz tutaj założył na maszynę i wypolerował to wszystko. A może całą resztę, kurczę, tutaj. Może całą resztę tutaj podsprayuję, słuchajcie, żeby porozpuszczać te... A nie, może pierwsze trzy rzędy i zostawię kolejne <coughs> 2,5 rzęda na sam koniec. Także jeszcze z dwa razy tutaj to wszystko wyczyszczę i ktoś tam się martwił, że pozdzieram warstwy z płytek. Słuchajcie, nic się nie martwcie. Bardzo twarde i wytrzymałe tutaj materiały. No, kurde, ale się leje ze mnie. Więc tutaj ten rząd podsprejowałem, ten rząd podsprejowałem i ten rząd podsprejowałem teraz. Dajmy trochę czasu, niech się to przeżre, no i później mi jeszcze zostaną tam 2,5 tego kamienia wyczyściłem już wcześniej. Więc w miarę tutaj idzie na dole. Mam nadzieję, że u góry na tarasie też tak pójdzie. Też tak pójdzie w miarę ok. No. A tą ścianę tutaj będę robił. Tą ścianę będę tutaj zdejmował ten kamień, bo tutaj widzicie, woda się skrapla i takie jaja. Będę musiał cały ten kamień tutaj odbić, zostawię tylko na bokach. I zrobię tę wodoodporną izolacją i później pomaluję tylko ścianę. I będzie gotowe, także. Także taka sytuacja. Dobra. Róbmy dalej.
No, elegancko. Elegancko schodzą te brudy. Może być. Ręcznikiem papierowym tutaj czyszczę, bo taki ostry. Może być, może być. Gdyby wszystko tak w życiu łatwo szło jak czyszczenie tej zewnętrznej posadzki, to może być. Ale tak jak mówię, część się doczyści, część się nie doczyści. Jak coś się nie doczyści, to nie ma problemu. Będzie jak będzie. Tutaj jeszcze raz namoczę. Jest ok. Spodziewałem się gorszych rezultatów, słuchajcie, ale widzę, że może być. Spodziewałem się, że mi się tu w ogóle nic nie da wyczyścić, a tu w miarę leci. No, nie jest najgorzej. Dobra, ostatnie 2,5 rzęda.
Ostatnie 2,5 rzęda tutaj podsprayuję i może być. <coughs> Ale śmierdzi. <coughs> Jakieś chemikalia. Widzicie? Dotąd zrobione. Tutaj podczyszczone, może być. Tutaj tak zostanie jak jest. Nie jest źle i tak się wszystko wybrudzi za chwilę od tych brudów i ziemi, i kurzy. Więc może być. No, tu jeszcze 2,5. 2,5 do zrobienia. I może być. Miałem to kerszerem potraktować, ale kto by się tam bawi, może kiedyś jak będę tutaj coś czyścił, to wtedy to zrobię. Na razie jest jak jest. Także zostaną takie półbrudne te wszystkie tutaj podłogi. Może być. Nic się tutaj nie poździerało po ostatnim szlifowaniu, więc w miarę ok. Brudy pościągane. W Chinach jest takie powiedzenie, że jak coś jest zrobione na 80-90% to może być. Kto by tam się przejmował robieniem wszystkiego na 100% dobrze. O, znalazłem fajne miejsce, żebyście mogli tutaj oglądać. Muszę sobie jakiegoś selfie sticka dodać i zawsze go ze sobą mieć. Dobra. Także czyszczę ostatnie te 2,5 rzędu i uciekam do góry. U góry będzie dużo roboty na tarasie. Dużo roboty na tarasie będzie, bo tam jest ta czerwona farba. Bordowa. Kurde, ale wybrudziła wszystko. Masakra. Dobra. Zbliżam się do Was, słuchajcie. Także tu już końcówka. Może być.
Może być, może być. Na szybko zrobiono, bo gorąco. Więc uciekam się trochę ochłodzić do domu. No więc tak zostanie, trudno. Tutaj tak też zostanie, trudno. Patrzcie, jakie brudy. Uuu. Kurde, gorąco. 1:30. Dobra, trzymajcie się. Patrzcie, jaki tutaj cały mokry jestem. Cały mokry jestem generalnie. Generalnie skończę tam u góry i pójdę się wykąpać. Pozdro, hej.